Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszej najnowszej przygodzie Psiego Patrolu Miasto Przygód Wzywa. Rozpocznijmy sobie zatem naszą przygodę. Ustawmy misję główną. Gaszenie pożaru.
Cześć pieski, dzięki, że przybiegłyście tak szybko. Fajerwerki burmistrza Humdingera zmieniły się w katastrofę. Małe iskry spowodowały pożary w różnych częściach miasta. Ogień nie może się rozprzestrzenić. Rubble, weź pojazd ze świdrem i oczyść nam drogę. Marshall, weź wóz strażacki i ugaś wszystkie pożary. Psi Patrol, ruszamy!
Tak więc ruszamy do akcji. Musimy ugasić pożar, który został wywołany przez fajerwerki. Mam nadzieję, że nam się to uda.
Wygląda na to, że trzeba dalej iść na piechotę. Marshall, ty prowadzisz. Ruch! Użyj tego, by poruszać pieskiem.
Okej. Przy okazji widzę, że mamy też możliwość tutaj wykonywania skoku oraz zbierania kosteczek, których z tego co widzę mamy sześćset do zebrania.
Świetnie, ale uważaj! Nie wiemy, jakie uszkodzenia powstały przez fajerwerki.
Oczywiście będziemy uważać.
Żeby przejść dalej, musisz skoczyć. Skok! Naciśnij to, by skoczyć. Na znalezienie czeka już wiele psich przysmaków.
Doskonale, zatem przeskoczmy przez te prze- przeszkody, zbierając wszystkie kosteczki, czyli psie przysmaki.
Świetnie! Bardzo dobrze ci idzie. Już prawie koniec.
O, widzę, że jeszcze mamy jakieś takie okrągłe przysmaki. Dobrze. Czy tutaj jeszcze jest jakieś przejście? Czyli tutaj musimy iść chodniczkiem.
Nie zapomnij pozbierać wszystkich przysmaków, które znajdziesz po drodze.
Oczywiście staramy się zbierać wszystkie kosteczki, jakie tylko pojawiają nam się po drodze. O, tutaj mamy jakieś na ławce, zatem wskoczmy. O, patrzcie, ile tutaj jest różności.
Widzę, że te okrągłe przysmaki są liczone jako więcej przysmaków. Kosteczki liczą się jako jedna zdobyta. Tak więc oczywiście warto zbierać te okrągłe również. Chociaż jak wiadomo, oczywiście trzeba zbierać wszystkie. Czy my tu możemy przeskoczyć? Nie. Okej, dobra, tu mamy przejście. Mam nadzieję, że nic tutaj nie będzie jechało.
Dalej, pieski! Musimy się śpieszyć!
Oczywiście śpieszymy się jak tylko możemy. Zbieramy wszystko, co tutaj mamy po drodze. Okej, tu mamy taką taśmę, ale widzę, że też mamy możliwość przeskoczenia przez nią. Okej, tutaj... Okej, dobra, czyli tak, tutaj widzę, że mamy taką podwójną skrzynię, więc musimy wskoczyć na jeszcze wyższy poziom.
Bardzo dobrze ci idzie.
Bardzo się cieszę, że dobrze nam idzie. Czy tutaj mamy wszystko? Okej. No to biegniemy. Ulala, troszkę spłoszyliśmy ptaszki, ale nic się nie stało. Dobra, tu mamy kolejną platformę. Świetnie. Tu jeszcze na ławce widzę są przysmaki. O, tutaj taki trochę tor przeszkód. Dobra, tutaj wskakujemy.
To jest zadanie dla Rabla. Zmień pieska. Użyj tego, by zmienić jednego pieska na drugiego.
Okej, czyli wciskając kwadrat mamy możliwość zmiany pieska.
Psie wyzwanie. Naciśnij to wewnątrz koła, żeby włączyć psie wyzwanie.
Dobrze, czyli tak, w pierwszej kolejności zmieńmy sobie pieska, a teraz użyjmy psiego wyzwania.
Świder. Porusz tym, żeby umieścić świder. Potem naciśnij kilka razy.
Okej, w takim razie postarajmy się wycelować. I teraz naciskamy X, żeby wiercić. Ponownie. I ostatni. Doskonale udało nam się tutaj przewiercić przejście, tak więc możemy iść dalej.
Nie ma takiego problemu, którego nie rozwiążemy.
Okej, dobra, tutaj widzę, że jeżdżą samochody,
Dalej, pies! Musimy się śpieszyć.
ale oczywiście udało nam się przejść. Całe szczęście te samochody, jak nas widzą, że chcemy przejść na drugą stronę, to się zatrzymują.
Tutaj musimy zebrać wszystkie przysmaki, żebyśmy niczego nie przeoczyli. Mamy jeszcze jeden u góry. Teraz tutaj wszystkie kosteczki. Czy tu po lewej stronie możemy coś zrobić? A po prawej? Dobra, czyli wychodzi na to, że teraz mamy możliwość przejścia na drugą stronę ulicy.
Dobra robota! Zbierz tyle przysmaków, ile dasz radę.
Taki też mamy plan. Oczywiście zbieramy wszystkie przysmaki. A, patrzcie, tutaj mamy taką trampolinę, która pozwala nam wyżej skoczyć. Dobrze, czyli tak, tutaj mamy wszystko ładnie zebrane. Wejdźmy na górę. Tu mamy kolejne smaczki. I tutaj widzę, że coś mamy do zebrania.
Odznaka znaleziona.
Wow, udało nam się zebrać odznakę. Doskonale. Tutaj widzę, że mamy kolejną trampolinę. Świetnie. Udało nam się przeskoczyć przez wyższe płotki, przez które samym skokiem raczej nie udałoby nam się ich pokonać. Dobra. A czy tutaj się dostanę? Doskonale. Chodźmy tutaj na ławeczkę. A tutaj jest taśma. Musimy ją pokonać. Świetnie. Tyle przysmaków.
Marshall! Użyj strażackiego toporka.
Dobrze, zmieńmy sobie zatem pieska i użyjmy toporka.
Toporki Marshalla. Użyj tego, żeby poruszać toporkami i usuwać przeszkody.
Ok, w takim razie używamy góra-dół, żeby pokonać przeszkodę. Świetnie. Pierwsza przeszkoda pokonana, teraz kolejny etap. Ulala, tutaj już tak konkretnie. I trzecia. To już chyba będzie ostatnia. Doskonale.
Niesamowicie!
Świetnie, udało nam się pokonać kolejną przeszkodę. Ja tutaj się tylko rozejrzę, czy nie ma jakichś przysmaków pochowanych. Bo oczywiście zależy nam na tym, żeby zebrać jak najwięcej.
Jej, ale bałagan! Żeby przejść dalej, musisz skoczyć.
Żeby przejść dalej, muszę skoczyć.
Marshall, Rubble, uważajcie!
Pytanie tylko, gdzie musimy skoczyć? Tutaj z jednej strony mamy te trampoliny. Świetnie. Kolejna odznaka. Doskonale, mamy już dwie odznaki. Brakuje nam tylko jeszcze jednej. No to w takim razie tutaj z jednej strony niby... Patrzcie, tutaj jeszcze mogliśmy przejść. To teraz pytanie, czy powinniśmy iść tam w prawo, czy tutaj? Trochę mnie to zastanawia teraz, bo tam jeszcze z drugiej strony zostało trochę...
Świetna robota!
A, dobra. Tutaj chyba w ogóle możemy zrobić kółeczko. Zbierzmy tutaj wszystko. I teraz chodźmy tutaj. Doskonale. Kolejne okrągłe smaczki. No to teraz musimy wycelować i trafić na wyrzutnię. Hop. Perfekcyjnie.
Bardzo dobrze.
<laughs> A ten jaki skoczny. Świetnie. Kolejne smaczki. Już naprawdę niewiele nam brakuje, żeby mieć wszystkie sześćset. Patrzcie, kolejna odznaka. Udało nam się zebrać wszystkie trzy odznaki. Świetnie.
Psiakomicie!
Ha.
Wspaniale! Użyj wozu strażackiego w pobliżu ognia, żeby zgasić pożar.
Dobra, czy tutaj mamy wszystko zebrane? No to chodźmy teraz do wozu strażackiego.
Zmiana pasów. Użyj tego, by ruszać pojazdem i zmieniać pasy.
Ulala.
Unikanie przeszkód. Zmieniaj pasy, żeby unikać przeszkód na drodze. Ale uważaj, żeby nie zwalniać podczas manewrów.
Czyli tutaj musimy korzystać z przyspieszenia. Jednocześnie nie możemy najechać na te znaki. Korzystajmy z tych przyspieszeń, jakie mają tutaj. Musimy też zbierać jak najwięcej kostek. No to mamy teraz szybkość.
Okej, tutaj po prawej mamy te znaki, więc trzymamy się lewego pasa. Ojejku, szybko. Dobra. Aż ciężko zdecydować, które kosteczki zbierać, jest ich aż tyle. Teraz musimy wykonać szybki manewr. Świetnie.
Używanie wozu strażackiego. Użyj tego, żeby zaznaczyć właściwe miejsce. Przytrzymaj, żeby zacząć polewać wodą.
No to teraz zaczyna się konkretna akcja. Musimy gasić pożar. Świetnie. Jeszcze kolejne okna się palą. Udało się.
Dobra robota, Marshall! Właśnie ugasiłeś pożar. Rubble ma rację. Wygląda na to, że tu brakuje hydrantu.
Doskonale udało nam się ukończyć pierwszą misję i tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!